Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego wprowadzi nowoczesne standardy informatyczne w obszarze planowania budżetu, obsługi finansowo-księgowej czy sprawozdawczości. Pozwoli to znacząco usprawnić działanie urzędu i przełoży się na podniesienie poziomu obsługi mieszkańców Małopolski.
Dzięki temu systemowi informatycznemu zostanie usprawniona praca urzędników, co przełoży się na efektywność, na podniesienie jakości i poziomu obsługi samych mieszkańców Małopolski. Także bardzo się z tego cieszę i myślę, że to jest taki początek cyfryzacji urzędu.
List intencyjny w sprawie zawarcia umowy ze strony urzędu podpisali wicemarszałek Łukasz Smółka oraz Marta Malec-Lech z zarządu województwa. Firmę Rekord reprezentował prezes zarządu Janusz Szymura.
To przede wszystkim jest obszar finansów, a finanse w Urzędzie Marszałkowskim to, to jest specyficzne zagadnienie. Są to specyficzne zagadnienia budżetowe. Żeby zapanować nad tak rozległym budżetem, którym dysponuje marszałek, no to trzeba go w jakiś sposób znacząco wspomóc informatycznie. To nie dotyczy tylko zagadnień związanych tu z samą siedzibą Urzędu Marszałkowskiego, ale również z jednostkami podległymi.
Termin realizacji umowy to siedem lat. Cyfryzacja urzędu rozpocznie się już niebawem, bo w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wartość umowy to około dwanaście milionów dwieście tysięcy złotych, z czego osiemdziesiąt pięć procent tej kwoty pochodzi ze środków Unii Europejskiej.